Moi drodzy, witajcie w takich okolicznościach dosyć wodnych. Oczywiście znajdujemy się nad zalewem. Znowu nie powiem Wam, gdzie dokładnie znajduje się ten zalew, ale dzisiaj, tak jak widzicie, w moich dłoniach są różne rodzaje naczynek do yerby. A więc dzisiaj o tym, jakie naczynka można spotkać do yerby. Moi drodzy, na pierwszy plan wysuwa się nam matero z Palo Santo. Jak widzicie, w środku jest drewno. Drewno Palo Santo, które nadaje smaku yerbie, nadaje takiej oryginalności w smaku, ponieważ jest tam pewnego rodzaju żywica, jest ten posmak drewna, a więc cała ta kwintesencja smaku jest ubogacona w różne takie zapachy właśnie leśne trochę. Także to jest bardzo ciekawe naczynko. Zazwyczaj w nim piję swoją yerbę. Wy też możecie, możecie kupić sobie na poyerbani kropka p l takie naczynko, ale również inne naczynka, które zaraz Wam pokażę. Moi drodzy, kolejne naczynko, tym razem z tykwy, nazywa się kuja. Jest robiona oczywiście z tropikalnej dyni, ale w tej węższej części, okolice szypułki, no, charakteryzuje się tym, że wygląda trochę jak klepsydra. Jest to idealne naczynie do chimarrão, czyli brazylijskiej yerby, tej takiej mocnej, intensywno-zielonej. Kojarzycie pewnie. Ale zobaczcie, w-, mamy taką ciekawą, dosyć ciekawe zdobnictwo. Zobaczcie. Może to tego tak nie widać, ale jest to dosyć oryginalne. Także to też znajdziecie w naszym sklepie oczywiście. Moi drodzy, kolejne naczynko, tym razem ceramiczne. I czym ono się charakteryzuje? No przede wszystkim tym, że można je łatwo domyć, bo jak dobrze wiecie, jeżeli mieliście na przykład naczynko z Palo Santo, z Guampy, z Porongo, nawet z tykwy takiej, jak Wam pokazywałem wcześniej, no to ciężko często to domyć, a że nie można tego myć detergentami, żadnymi płynami do naczyń, et cetera, tylko wodą, no to ciężko to domyć, jak to zaschnie na przykład. A to ceramiczne naczynko jest o tyle fajne, że można je bardzo szybko przemyć i jest po prostu czyste. Moi drodzy, zapytacie się pewnie, jakie naczynko Wam polecam i jakie jest moje ulubione. No powiem Wam, że no Matero Palo Santo oczywiście. Od dawien dawna tego naczynka używam. Nie zrobiliśmy dzisiaj materiału o tych innych naczynkach, czyli właśnie porongo, guampy i tak dalej.
Ale zrobimy o tym materiał, jeżeli jesteście ciekawi, bo oczywiście te konkretne naczynka też do konkretnych zalań służą. Niektóre do terere na przykład. Podsumowując, dzięki, że oglądaliście. Żegnam Was z tego miejsca. Siedzę troszkę niebezpiecznie nad wodą, ale może nie wpadnę. Słyszę ciągle jakieś dźwięki, jakieś jaszczurki, jakieś ptaki, ale czuję się swojsko. Czuję ten klimat wakacji. I życzę Wam na tę kolejną część wakacji zdrówka i ciepłej, fajnej, dobrej pogody. Trzymajcie się. Hej!